Dzisiaj się wszystko pomieszało. Jestem gangsterem. Co prawda mam domek jaki domek. Ale to mi nie przeszkadza w rabunkach. Jak na razie mój stan konta to wynosi zero. I muszę okraść. Muszę okraść tą właśnie tutaj babcię, która podlewa sobie krzaczki. To będzie dla mnie trudne, bo nie lubię kraść, ale muszę kraść. Mam taki motorek. I tym motorkiem tam pojadę. I obrabuję babcię. Okej. Jadę. Stać, stać! Dawaj mi pieniądze!
Dzień dobry!
Jednocześnie wszystko zrozumiałem, a jednocześnie nic.
Dzień dobry, dawaj mi pieniądze! Zły dzień! Dawaj pieniądze! Już, dalej!
Jaka skyrka się pali?
Dawaj pieniądze, mnie to nie obchodzi! A w sumie, dawaj to!
Ty masz, wnuczku.
Dziękuję, a teraz ani słowa policji, rozumiesz to? Dobra, jedziemy.
O!
Bardzo, bardzo żałuję, że okradłem tą babuszkę, ale musiałem, bo nie mam pieniędzy.
Co?
Muszę zarobić na siebie. Dobra, nic mnie już nie goni. Dobrze, że obrabowałem tą babcię. Dostałem sto dolarków. A, no jest bailando. Co to mnie goni? O nie, policja. Mama mówiła, żeby nie kraść, a ja ukradłem sto dolarów od babuni. Nie, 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 nie. Proszę mnie zostawić, ja nic nie zrobiłem.
Gościego przebić mu te opony.
Aaaa! Kurde, nie mam opony. Dobra, jadę na jednej, co tam? O Jezus! E, e, nie, nigdy mnie nie złapiecie żywcem.
Wsiadaj! Jedziemy za...
Szybko trzeba się ukryć, trzeba się ukryć. Nie zobaczą mnie tutaj. Dobrze, przejechali. Nie zobaczyli mnie. Uff. Jestem cały. Dobra. Uff. A więc dostałem upgrade za te sto dolarków. Kupiłem, no, trochę taki strój. Kupiłem taki, taką maszynkę w sprzedarku i ukradłem ogólnie taki oto Salon mechaniczny, który przerobiłem i który teraz jest dla przestępców tylko. W sumie to tylko dla mnie, bo jestem jedyny na tym serwerze przestępcą. Dobra, więc plan jest teraz taki: obrabować sklep. Moje auto wcale nie zrzuca, nie rzuca się w oczy. Zaparkuję sobie tutaj, okej. Teraz idę. Oddać pieniądze!
E, y, już, już, już.
To,
Ręce do góry! Co ty w ogóle trzymasz? Ręce do góry! Dawaj te pieniądze!
to, to jest tylko bomba!
O nie, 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 nie dzwonisz na nic, nie dzwonisz!
A nie.
Dobra, szybko, po policja ucie- po policja ucieknie, tak, policja ucieknie, szybko. Okej, zaraz ucieknę, ale chwila, moment. Ja mam bazę przy kościele, która jest przy komisariacie i na dodatek przy komisariacie jest też ten sklep, czyli policja pewnie gdzieś wyjedzie. Spróbuję ją zgubić, ale nie wiem, czy to będzie... No dobra, jadę. Najwyżej ich nie zgubię. Dobra, jadę, jadę. O nie, są już. Dobra, szybko. Nie mam w ogóle planu, może nie wiem. O, wiem! Zawsze noszę przy sobie bombę. C cztery w kieszeni noszę, więc zrzucę na nich. Dobra, uwaga. Leży jeden z K B D. Okej. Gdzie jest ten drugi? Ten drugi się chyba zgubił. No to Essa? Jak się zgubił? Jakby, okej. Siedź cicho, miałeś nie, się nie odzywać. Nie mam pojęcia, gdzie jest ten drugi, ale skoro się zgubił, to ja po prostu sobie zaparkuję do bazy i już nie będą wiedzieć, gdzie jestem. No i zarobiłem tysiaczka tym przejazdem. A wiecie, co to oznacza? I uwaga, uwaga, mega transakcja, y, p, p, y, upgrade i... Puu, upgrade. Tutaj mamy motor, ale dlaczego mi gaza ma, maska gazowa? Zainwestowałem w gaz pieprzowy, w sensie nie gaz pieprzowy, przepraszam, gaz usypiający i obrabujemy, uwaga, obrabujemy tą oto restaurację. Nie obchodzi mnie, że tu są dwa auta policyjne. E, co tu się <laughs> dzieje? Nieważne. Po prostu obrabujemy tą restaurację. Dobra, jedziemy. Mam już na to nawet pomysł, ponieważ jest tutaj trójka ludzi, bo jeden sobie tu siedzi. Dobra. Zaparkujemy, jak normalny obywatel tego państwa by zrobił. Dobra.
Teraz na spokojnie. Wybieram gaz pieprzowy i uwaga, znaczy, no, uwaga. Kur... Okej. Dobra. Śpią. Teraz moja <laughs> okazja. Zabieram pieniądze, dobra. Jeszcze podłożę tu bombę, jakby się obudzili czy coś. To była zabawkowa tak naprawdę. Dobra, i uciekamy. Dobra. Y, gaz ogólnie działa na bardzo krótko, więc zaraz mnie pewnie policja... Oj, wykrakałem. Co to jest za taranowiec? Jeszcze jakiś motor. O nie, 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 nie. Oni są szybcy jak nie wiem. Ale nie dogonią mnie. Przyspieszę trochę. Może nawet za bardzo. Dobra, dobra, dobra. Muszę ich zgubić, muszę ich zgubić. Ja ich zgubię. Na spokojnie. Ten motor to nie wiem gdzie jest, ale taranowiec dalej tutaj jest. Muszę go jakoś... Muszę wytaranować taranowiec. Tylko nie wiem jak. Gdzie ja w ogóle jadę? Do bazy na razie nie mo... Wiem. Pojadę takim tajnym przejściem, tylko nikomu nie mówcie, że to takie tajne przejście jest. Dobra, pojadę tutaj. O nie, o nie, o nie, o nie. Dobra. Oj, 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 nie zauważyłem go, nie zauważyłem go. Dobra, skręcę. Teraz tutaj. A co to jest? Zapraszamy do restauracji. Nie. O nie! Przed chwilą ją odprabowałem jak coś, tą restaurację. Dobra, teraz pora, aby ich zgubić. Nie wiedzą, gdzie jestem. Pora, aby ich zgubić.
Oddałem pieniądze!
<laughs> Nie ma. Tu mnie nie zobaczą. Idę do, tajny, do tajnego bunkra mojego dziadka. O tak. I tutaj sobie na nich zobaczę. O, są tutaj dalej. Jeszcze sobie zobaczę na takiej kamerze dla mnie, która jest tylko dostępna dla mnie. Co oni robią? Oni się strzelają? Bla... Nie! Rasizm! Okej. Więc daliśmy radę. Hu, hu, hu. No nieźle, nieźle. No, to już by był koniec tego filmu. Dałem radę obrabować wszystko, już mam ostateczny poziom. Ale nie, obrabuję jeszcze jedną rzecz. Tylko potrzebuję upgrade'u!
Okej, więc pora na ostateczny upgrade. Jak widzicie, to jest rezydencja pana milionerka. Ja bardzo bym chciał tę, tę furkę z napisem R, z literką. I mam akurat bombę, jak już mówiłem, mam zawsze bombę w kieszeni. I wysadzę to! Okej. Dobra. Teraz sobie ukradniemy to autko. Żeby tylko nie... Albo dobra, uszkodzimy sobie Teslę, co tam. Tesla i tak to gówno auto i tyle. Dobra. Bierzemy sobie ten R. Pyk na lawetę. Teraz opuszczę do góry. Jeszcze troszeczkę podja... E, o nie! Widzieli to! Nie, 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 nie. Muszę jechać szybko. Nie złapiecie mnie żywcem! O nie, jeszcze taranówka. Nie, przy... nie, jestem wolny, bo mam auto. O nie, nie, nie taranuj mnie. Nie, nie! Muszę wymijać, muszę wymijać. A nie, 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 kurde! A, nie, jeszcze auta nie mam. A, nie! Poddaję się, poddaję się! Już, poddaję się, przepraszam.
Pamiętajcie, dzieci, nigdy nie kra... nie, nie, nie kradnijcie, bo skończycie w pierdlu jak ten pan.
Właśnie, nie kradnijcie, bo skończycie w pierdlu. Ale to był odcinek z Brookhaven R P. Jeżeli chcecie takich więcej, to po prostu napiszcie, dlatego że my je chę- z chęcią, mam nadzieję, zrobimy co tydzień. Będziemy robić. Mam nadzieję, że...
Gdzie pieniądze mi tu zaraz?
A i właśnie, tak w ogóle to y, duże kredyty to Simona, duże kredyty to Simona, bo brałem od niego przykład w sumie.
No właśnie.
Idol. Co tam masz na tablicy? Pokaż, no, pokaż widowni.
Nie ma ty?
Kłamca, super. Okej, a więc uwaga! Oto, zakończ-, za, oto kończę pierwszy odcinek z Brookhaven R P.
Koniec.
Żegnam was. Do następnego.
Eee!